Siemano widzowie, dzisiaj gram w Fortnite'a Battle Royale z moim kolegą, przywitaj się.
Siema, to ja, Magic Gibbon.
I dzisiaj gramy y, takim challenge'em, że otw- możemy otworzyć tylko trzy skrzynki, ale nie liczą się tak jakby, te, no nie liczy się sklep za ogórki.
Ty za kryptowalutę.
Więc zaczynamy.
Dobra. Gdzie lecimy?
Lecimy, nie wiem jeszcze gdzie, bo mnie dołącza, ale już jestem prawie.
Ja, ja bym poleciał
Dobra. Dawaj tu.
tu.
No.
No tak, to.
Piry, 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 piry.
To jest to, co ja ci podarowałem.
Tak. Mm. Widzowie, lecimy tutaj. Jak mówię, mamy trzy skrzynki i musimy dotrwać minimalnie do top dziesięć.
A jak nie, to wymyślacie nam karę.
Tak. Tylko taką możliwą. I koniecznie też zostawcie karę pod tamtym wcześniejszym filmikiem, bo nie, na razie jeszcze nic nie napisaliście, więc proszę, napiszcie coś.
Bo jak napiszecie, to kara nas omija.
No tak. Bo jak nic nie napiszecie, to nie będzie kary.
Boże, mam gówniany landing.
Ja nie wiem. Ja mam też słabe.
Bo to się ogólnie ciężko ląduje. Bo to jest w takiej jaskini.
Bo to jest tak... No. Chociaż... Nie, ja mam słaby landing, ja tak wiesz, robię takie kółko.
A nie, ja już jestem.
Ja, ja nie. No zobacz, ja nad tobą, spójrz.
A no bez kitu.
Dobra, jest.
Dobra, pełny mythic chest.
Ja jednego biorę tego.
Ja tego na górze.
Ja tego na dole.
Pierwsza skrzynka.
Zatańczę mu emotkę, nie wiem, greedy.
Boże, to najgorsza spamera i jeszcze ten znajdę.
Dobra. Trzy, cztery.
O, w drugiej snajperka i leczenie.
Otwieram.
A w trzeciej, uwaga! Boże, pompa, bliźniak i minisy.
U mnie nie jest tak źle, szczerze mówiąc.
Poczekaj.
Ja, mi by się przydała pompa.
O, mam pałę.
Aha, okej.
Pałę mam tak. Mam spamerkę, pałę, shockwave'a, trzy minisy i jeszcze ten.
Ja mam spamerkę, pompę bliźniak, czyli najsłabszą.
Chodź do, chodź na beczki, chodź na beczki, chodź na beczki.
I, i mam jeszcze snajperkę, e, minisy, o jeden krypto podniesiony.
Chodź na beczki. Chodź, chodź.
I mam jeszcze tą taką chmurkę jakby e, z roślinami.
Dawaj. A nie, poczekaj, ja muszę sobie wypić minisy. Dopiero chodź.
Dawaj.
Jak coś widzowie możemy wziąć... Jak coś widzowie możemy na początku wziąć minisy, czyli stąd na przykład mogę wziąć... A, zabrałeś mi, okej.
A, sorry.
Jak coś, to stąd mogę wziąć te minisy.
Dobra, leci, lecimy do sklepu.
Tylko tam mamy tylko jednego tego, więc wiesz.
No to najwyżej mamy też coś w
O, tam są jeszcze beczki. Dawaj.
Dobra.
Kurde, przydałoby mi się więcej minisów, ale okej.
Ja mam cztery. Mogę ci dać jednego, to będziemy mieli po dwa.
Jest. Nie, dawaj.
Masz.
Dobra, to będzie.
No nie, mam trzy teraz. Ty też?
Jeszcze, ale to... A ty zebrałeś, a nie, zebrałeś jednego z ziemi, czyli ty masz... Nie, to ja ci go oddam, żebyś ty miał więcej. Weź se go. Weź se go.
Dobra, siadaj.
Weź se go. Weź se go, a ja znajdę, wiesz, inne. To co kupujemy, mamuta?
Nie wiem, zobaczymy, albo pompę.
To mogę ja mamuta, bo ty masz pompę, a ja nie.
A, okej.
To ja chcę mamuta albo pompę, nie wiem jeszcze.
A ile ja mam? Ty, ale ja mam tylko jednego ogóra, a ty?
I ja mam zero.
A no to... To chodź szybko. Jest mamut. Proszę bardzo.
To chyba mamuta. I gdzie on jest?
Poczekaj.
No dobra. Dzięki.
Już.
Co prawda jeden ammo do niego mam, ale jest okej.
Chodź, kiblem, bo tu jest typ.
Dobra? Coś długo tym kiblem mi leciało.
Dobra, wsiadamy do fury i podjeżdżamy teraz.
Nie no, chyba tak. Przydałoby mi się ammo do mamuta. Albo minisy jeszcze też.
Poczekaj, odznaczę sklep.
Dobra.
To gdzie teraz?
E, teraz?
Po prostu jedziemy i...
Nie wiem, dawaj na koszmarne kontenery, tam jest sporo minisów.
Ja w ogóle...
Nie mam miejsca, co tak naprawdę wszędzie możemy napotkać.
Mnie tak w ogóle chyba nigdy nie było na y, samotnia Shoguna. Nigdy, nigdy mnie nie było.
Tak? Ja tam byłem.
Nie lubię jakoś tej miejscówki. Kiedyś na Xboxie tam byłem i mi się nie podoba. O ty...
Ja...
Typy tutaj chodzą.
Ja mam wszystkie mi... O, typ!
Nie, nieważne.
Daj sobie.
Jedź, jedź, jedź. Szkoda się z nimi bić.
Gonić ich? Nie. Oni ogarniają.
Nie.
Mają fajne fury.
No.
Ja ogólnie mam tylko jedną miejscówkę, nie ogólnie mam te śmiertelne perły, coś takiego.
Co? Śmiertelny, co?
To na, w samym rogu mapy.
Górnym czy dolnym?
W górnym lewym.
Zaśmierdły port?
A.
A.
Tak, no ze śmiertelnym.
A ja samotni Shoguna jedynie nie, jedynie nie mam i szczero złote szyby.
O nie, to ja mam szczerze, bo też.
Ja nie. Bo ja ogólnie widzowie w tym sezonie dużo nie gram w Fortnite'a.
O, rybka.
Nie gram dużo w Fortnite'a, ale tak ogólnie to więcej gram, wiecie, na przykład C S a czy coś. Ale to
No, będziemy mogli nagrać następny odcinek z C S a.
no, możemy nagrać widzowie odcinek z C S a, jeżeli chcecie. Piszcie w komentarzu.
Ej, a ten ktoś tu idzie?
Ja wiem, słyszę, słyszę. No to się go załaduje na dziurę i tyle. Ej, tu nie ma żadnych minisów.
No właśnie wiem, też szukam. To szkoda, że nie mogę jej podnieść.
Ale ty nie, ale ty nie możesz wziąć minisów.
Dobra, jest do rotate'u.
Jedynie mi możesz oddać. Bo ty już swoje wziąłeś.
O, beczki, a nie mają oboje fulla.
No. Kurde. Dobra, to jedziemy gdzie indziej. Albo zobaczmy jeszcze tutaj, na tej stacji, bo wiesz, tutaj możesz sobie coś leżeć. A to takie skrzynki nie. To nic nie ten.
Ej, chyba że możliwe, że...
O, mam biga, ale...
E, a dawaj, może kampimy w sklepie na jakiś medalion czy coś.
Nie, mamy słaby lód, przegramy to.
Ej, w sklepie będziemy kampić po prostu.
No tak, ale ja mam mamuta, spamerkę i tyle.
No ja też mam mamuta i tak dalej, ja... Ale jak będziemy kampić, to przecież zadaję mu, nie wiem, ze sto H P zanim się skapnie.
Dobra, dawaj do No, w sumie to tak, ale... Dawaj.
Nie wiem, możemy, ale myślę, że już ktoś tam jest. Ja szukam minisów.
No. Ej, właśnie ktoś zebrał medalion dopiero.
O, minisy, ile? Jeden, to nie chcę. Ja szukam, żeby...
A ja chcę.
Ja chcę, żeby było więcej.
Dobra.
Ale ty nie możesz zebrać tego jednego, bo ty już zebrałeś.
Dobra, to jest... Aha, to wyrzucę. Poczekaj.
Ej, tu jest typ. A nie, to bot.
E, bez kitu. Nie, to typ. Ha!
To ty?
<laughs> Ale debil.
On nic nie... On grał na leczenie i on miał same apteki. Ja myślałem, że to bot tak w ogóle.
Ja też tak myślałem. Dobra, chodź.
Żadnej broni nie miał. Ktoś już chyba jest w sklepie. Uważaj.
No, ktoś już był. Na kucaczku. No tak, ktoś już był.
Ej, brać bota, a nie, on nie daje.
Ktoś już zabrał bota.
Tak?
Tak czy siak to nic nie ma, bo wszystko zabrali tylko jest to.
Ile minisów? Poczekaj. Trzy, dobra, biorę, bo trzy minisy. To my nie mamy co kupić.
Dobra, chodź.
Mo- możesz kupić tą, tą, tą mlek.
Ale to zajmuje dwa miejsca i a poza tym nie ma korniszonów.
No w sumie. Jak to, nie masz korniszona?
Nie, dałem ci na mamuta.
A, no tak, dobra, to dawaj. A nie, to kampimy.
Nie, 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 nie ma co, bo tak czy siak tu już nic nie mamy, więc nikt nie przyjdzie. Chyba że meda... Podejrzewam medalion. Tylko tyle możemy zrobić.
Eee, możemy spojrzeć. Tam jest.
Ale on leci na koszmar.
Tam jest.
No.
Widzę, ale... Nie wiem. Dawaj do mnie do fury.
Dobra. Dobra, daj.
O, przesiadłem się. Czekaj. To ty.
Czekaj, bo teraz ja wysiadłem, żeby ja się kieruję, dobra. Ej, jak ten medalion się szybko porusza.
Jedziemy tutaj.
Do mnie też jeździ furą. Bo przed sekundą był jeszcze. Ej, zajmujemy High Granda?
Le typek!
Ej! Wywalaj go. Nie!
Pomóż! On ma Tomigana!
Stary!
Nie!
Ma... Nie, że my tego nie możemy wziąć.
My tego nie możemy wziąć. Nie. Patrz, tu jest Tomi.
Ej, możemy leczenie?
Nie. Na początku już wzięliśmy.
Aha. O kurde.
Uciekaj do fury!
Do fury! Do fury!
No stary, dobra. Stary, ja mam osiem H P.
Co? Ja ci dam apteczkę, bo mam.
A ja mam ten dymek.
Nie, to szkoda dymka, potem użyjemy. Ja mam...
No bo to nas dwóch może uleczyć.
A ja mam trzy apteki, więc wiesz.
A, no to tak.
Chyba trzy.
No to mi aptekę, mi też.
Albo dawaj tutaj na wieżyczkę, bo tutaj są beczki.
To czekaj, najpierw daj mi aptekę i już weźmiemy na kewa ten.
A, bo ty nie masz kewa, no to. To, to ej, a nie, tutaj leży, to nie.
Stary, ale spierdzieliliśmy.
<laughs> No. Tu nikogo nie ma.
Bardzo mocno. Bo tam no ogarniał.
I dawaj beczki.
Bo oni mieli...
Chodź, podejdź.
Poczekaj, poczekaj, bo ja... O, dobra.
Dobra.
I tam na drugiej też będzie, więc tyle jedziemy po prostu.
Lecimy. Mi mamut w ogóle nie trafiłem mamutem chyba. No tam są jeszcze beczki. Niżej, dawaj. Tu są beczki.
E, jak tu wskoczyć? Dobra, po prostu się podbuduję.
O, wyspa.
Boże, co ja robię?
Chodź. Dobra.
Dobra.
Na górę. Lecimy. E, typy? Tu gdzieś mam kroki.
Bot, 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 bot tu jest.
A, to nie, to nie strzelaj. Zauważył.
Z typami.
Gdzie tu jakieś typy?
Kroki są.
Wiem, widzę. A, widzę typek.
O tam!
Nie, to bot!
A nie, to bot.
Ja widzę tutaj typa. On, on stoi przy tym słupie. O tutaj. Tylko nie mam jak do niego wychylić. Ej, kurde, nie, nie da się tu budować.
Chyba że przeskocz.
Chodź, musimy zejść na dół.
Ale no. Tylko ten bot nas dojedzie.
O, uciekłem. O nie.
Nie, dobra, jeden leży.
Ja spadłem z wysokości.
Nie, sorry, muszę spierniczać.
Uciekaj, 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 uciekaj.
I przyjdź po mnie.
A tam jest jeszcze jeden typ?
Ulecz się, ulecz się. Nie, tu jest jeden typ, ulecz się. I podnieś mnie, w sensie kartę.
Dobra. Nie mogę, ten boss mnie atakuje.
Dawaj po... po mnie. Weź mamuta, bierz, ma...
Ej, mogę wziąć tego mamuta? Tak, bo to jest twoja broń.
bierz. Tak, bierz.
Nie. Te granaty. Kurde.
Masz dwa korniszony.
Nie! Granat, granatnikiem mnie zabił.
Nie, widzowie, nie udało się.
Dwunaste miejsce.
Piszcie karę. Piszcie karę.
Gramy jeszcze jedną.
Nie.
Dlaczego?
Albo dobra, będziecie widzowie mieli przebitki. Dawaj go to. Będziecie mieli przebitki z następnej gry i zobaczymy, czy nam się uda.
Jak nam się uda, to nie piszecie kary.
To na koniec filmu wam się pokażę. A jak się drugim razem nie uda, no to piszecie karę.
To piszecie podwójną karę. A jak nam się uda, to nie piszecie żadnej kary.
Tak.
Uważaj, bo to jest jeszcze jego teammate. Jest, brawo. Okej, też. Nie, nie, co?
Nie.
Dobra, pa, już muszę kończyć.
Dobra, nara.
Dobra.